Wielce Szanowni Państwo, jestem zaszczycona, mając ten pierwszy wykład i też wzruszona, dlatego że jako w tym roku minie pięćdziesiąt lat od momentu, kiedy odebrałam dyplom lekarza. pięćdziesiąt lat i właściwie całe życie zajmowałam się chorobami rzadkimi. I to, jak bardzo się zmieniła medycyna, jak bardzo zmieniła genetyka możliwości diagnostyki w chorobach rzadkich, dla mnie jest to po prostu taką chwilą, że nie myślałam, że ja dożyję takich czasów, kiedy y, tak będzie wyglądała diagnostyka genetyczna chorób rzadkich. Dziękuję za zorganizowanie tej konferencji, y, gratuluję y, wspaniałych gości i jestem pełna największych oczekiwań. Czego potrzebuje pacjent z chorobą rzadką i jego rodzina? Ta lista jest długa, bo y, aż dwa slajdy na to poświęcam. Pierwsza sprawa widoczności w systemie ochrony zdrowia, a zatem y, specjalnego kodowania chorób rzadkich i rejestru chorób rzadkich. Oczekuję skutecznej diagnostyki prowadzącej do szybkiego ustalenia rozpoznania, ośrodków eksperckich, w których znajdzie właściwą opiekę medyczną, dostępu do terapii, jeśli jest już dla jego choroby opracowana, rehabilitacji dobranej do jego choroby i dostępnej, czyli to nie jakieś symboliczne godziny, ale naprawdę y, takiej, która zapewni mu y, zrehabilitowanie. Wsparcia psychologicznego, ale nie chodzi o pomoc sąsiedzką, tylko chodzi o profesjonalne wsparcie psychologiczne, właściwego orzecznictwa, które nie upokarza, które jest naprawdę pomocą, asystenta osoby niepełnosprawnej, nauczyciela wspomagającego, opieki wytchnieniowej potrzebują rodzice, właściwego zabezpieczenia socjalnego, legislacji, która umożliwi pracę zawodową osobom z chorobami rzadkimi i ich rodzinom, wsparcia finansowego dla organizacji pacjenckich, które w chorobach rzadkich po prostu dopełnią niesamowitą, niesamowicie ważną rolę. Również rozwoju badań naukowych dotyczących chorób rzadkich, zwłaszcza badań nad opracowaniem nowych leków, większej świadomości społeczeństwa dotyczącej chorób rzadkich i portalu dedykowanemu chorobom rzadkim.
Ponieważ ta lista jest długa, starano się przez lata, to już kilkanaście lat takie starania są, żeby to wszystko w jednym planie dla chorób rzadkich umieścić i załatwić. Powstawały chyba kolejne trzy wersje planu dla chorób rzadkich, ale ponieważ realizacja tych wszystkich, czy praca w tych wszystkich obszarach wymagało y, współdziałania tak wielu resortów, że z tego po prostu nic nie wychodziło. I plan stał się realny dopiero wtedy, kiedy była decyzja, zabierzmy się najpierw za część medyczną, a potem o tych sprawach socjalnych i innych będziemy mówić potem. I wtedy powstał plan, który y, rzeczywiście się skoncentrował, ten obecny się koncentruje na aspektach medycznych, ale się okazało, że jest bardzo poważna bariera, której eksperci, nawet mając najlepsze chęci, nie pokonają. I właściwie ta bariera pokonała nas. To są, wymaga ten plan zmian legislacyjnych, których stale nie ma. Plan dla chorób rzadkich najpierw miał etap opracowania planu. To było pod kierunkiem profesor Chrzanowskiej. Pracowaliśmy my, eksperci, w latach przez półtora roku pisaliśmy ten plan w różnych obszarach. Dostaliśmy pod opiekę różne obszary i pracowaliśmy. Później był etap wdrażania planu. Pierwszy etap to był od połowy dwa tysiące dwudziestego drugiego do końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Pierwsza Rada do Spraw Chorób Rzadkich i plan wygasł z końcem roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Wygasł, ale nie ustały prace, dlatego że chociaż już nie mieliśmy żadnego umocowania formalnego, to cały czas pracowały te same osoby nad planem dla chorób rzadkich, żeby nie doszło do opóźnienia. I w zasadzie nie doszło do opóźnienia, bo plan został reaktywowany i jest w tej chwili te kontynuowany. To są obszary działania, które dotyczą, no właśnie, poprawy diagnostyki, zwłaszcza genetycznej. To jest utworzenie ośrodków eksperckich dla chorób rzadkich, to jest poprawa dostępu do leków i produktów specjalnego przeznaczenia żywieniowego w chorobach rzadkich, karta pacjenta z chorobą rzadką, Polski Rejestr Chorób Rzadkich i Platforma Informacyjna Choroby Rzadkie. Efekt działania pierwszej rady opisałam w sprawozdaniu. Jeśli ktoś z Państwa będzie zainteresowany, mogę P D F przesłać. Pierwsza rzecz, która powstała i jakby była sygnałem, że plan działa, to jest Platforma Informacyjna Choroby Rzadkie. Ona ma bardzo łatwy tutaj adres choroby rzadkie kropka gov kropka p l i Dużo czasu spędziliśmy na tym, żeby ustalić, co na tej platformie ma być. Zachęcam, żeby na tą platformę wejść, zobaczyć, co tam jest. Ona przez jakiś czas, przez rok nie była aktualizowana, w tej chwili już jest aktualizowana i tą platformę prowadzi zespół redakcyjny pod kierunkiem profesora Roberta Śmigla, znanego genetyka klinicznego. Są tam też takie zakładki dotyczące edukacji, są opisy chorób. Gorąco zachęcam, żeby Państwo się zainteresowali tą, tym portalem. No ale przechodzimy do drugiego obszaru. Pacjenci bardzo czekają na to. Poprawa diagnostyki chorób rzadkich. Jeden z głównych obszarów planu, bo przecież znana sprawa Odyseja diagnostyczna, która jest zmorą po prostu i pacjentów, i lekarzy. I tutaj zwłaszcza diagnostyka genetyczna, bo przecież osiemdziesiąt procent chorób rzadkich to choroby genetyczne. Audyty, które, znakomite audyty, które od kilku lat są robione, pokazują, że nawet osiemdziesiąt siedem procent stowarzyszeń pacjentów wskazuje na potrzebę pilnej poprawy diagnostyki genetycznej. Ale nie jest to kwestia tylko nowych świadczeń. Trzeba dużo więcej i to jest, musi być podejście kompleksowe. Mamy już od pierwszego stycznia tego roku trzy świadczenia, które są potrzebne w diagnostyce chorób genetycznej, chorób rzadkich. Jest to porównawcza hybrydyzacja genomowa do mikromacierzy. W diagnostyce prenatalnej, w diagnostyce postnatalnej. W diagnostyce prenatalnej szacujemy zapotrzebowanie na dziesięć tysięcy rocznie, w diagnostyce postnatalnej u dzieci, głównie to jest u dzieci, na dziesięć do dwunastu tysięcy rocznie, może do piętnastu tysięcy rocznie. I o wysokiej rozdzielczości mikromacierz dla wybranych padaczek i wybranych przypadkach, przypadków autyzmu zapotrzebowanie oszacowaliśmy na tysiąc pięćset do dwa tysiące rocznie. To jest od pierwszego stycznia już można to rozliczać. Ale czekamy również na panele celowane N G S i na sekwencjonowanie całego egzomu, czyli na W E S. Panele są w tej chwili najszerzej stosowanym badaniem diagnostycznym w diagnostyce genetycznej chorób rzadkich. I tych paneli, właściwie każda specjalizacja ma swoje panele. Kardiolodzy mają swoje, neurolodzy swoje, dermatolodzy swoje, okuliści swoje. Tak to po prostu jest. Ja w tej chwili to jest na takim etapie, że ja dostałam zlecenie z Ministerstwa Zdrowia, żeby przygotować wniosek o takie panele małe i średnie, ale to jest trudna sprawa, dlatego że trzeba pamiętać potem o przepisach N F Z, kto może kierować, kto nie może kierować.
To jest, to są takie przepisy, które po prostu bardzo utrudniają jakieś racjonalne przygotowanie tych paneli. Trzeba to przewidzieć, co dalej się stanie, jeśli chodzi o warunki realizacji. No i sekwencjonowanie całego egzomu to będzie jedyne badanie zastrzeżone dla specjalisty, dla lekarza genetyka. Pozostałe one będą dostępne też dla innych specjalistów. To jedno będzie dla genetyka. Ono jest też badaniem niezastąpionym, ale jego analiza wyniku jest bardzo trudna i dlatego to jest po prostu dla genetyka. Tutaj już jest po pozytywnych ocenach i ja myślę, że już jest na ostatniej prostej. Natomiast czeka jeszcze to badanie na panele celowane N G S. Te badania będą dostępne od pierwszego stycznia. Ale jak stosować te badania? To znowu jest sprawa bardzo ważna i dlatego od czterech lat zespół ekspertów, głównie Polskiego Towarzystwa Genetyki Człowieka, przygotowuje rekomendacje. Myśmy zaczęli cztery, a nawet pięć lat temu, bo wtedy powstał pomysł, ale przypadło to na burzliwy, burzliwe zmiany w diagnostyce genetycznej. I zanim przygotowaliśmy pierwszą wersję mniej więcej, to już trzeba było ją aktualizować. Teraz mniej więcej się ustabilizowała sytuacja i w tej chwili już to jest czterdziestu przeszło autorów. Tu widzą Państwo zespół redakcyjny. To jest praca iście benedyktyńska, ale jak to wyjdzie nam, a w tym roku to będzie opublikowane, to zobaczą Państwo, jakie to jest przydatna sprawa, bo tam jest choroba po chorobie opisane, jak się ją dzisiaj diagnozuje. Ośrodki eksperckie chorób rzadkich to jest coś, na co bardzo liczą pacjenci, ale może y, bym powiedziała, no nie chcę powiedzieć, żeby się nie przeliczyli, ale to nie załatwi jeszcze sprawy, bo to nie będzie tak, że każda choroba będzie miała swój ośrodek ekspercki. To nie będzie tak, że wszyscy chorzy z chorobami rzadkimi będą tylko pod opieką ośrodków eksperckich. Nie. One powstają w bólach, one będą, to jest proces stopniowy i tak naprawdę diagnostyka genetyczna chorób rzadkich będzie głównie w ośrodkach eksperckich genetycznych, czyli po prostu w poradniach genetycznych. Natomiast ośrodki eksperckie, te kliniczne, one będą Też diagnozowały, ale one przede wszystkim już do końca życia tych pacjentów będą potem prowadziły klinicznie. Więc będą te dwa rodzaje ośrodków miały trochę inną rolę. Na razie są czterdzieści cztery ośrodki eksperckie. One powstały na drodze uznania kompetencji. To są te ośrodki, które są w europejskiej sieci referencyjnej. My mamy gotowe wszystko do tego, żeby następne ośrodki eksperckie, polskie ośrodki eksperckie mogły się zgłaszać. Jest gotowy formularz elektroniczny, miał być zawieszony na, na stronie, na platformie informacyjnej, ale wtedy się okazało, że nie ma właściwej legislacji, że po prostu nie można powoływać w świetle dzisiejszego prawa żadnych nowych ośrodków eksperckich, więc czekamy na legislację, ale wszystko jest gotowe. Formularz elektroniczny dla tych certyfikacji tych ośrodków klinicznych też jest na ukończeniu. Kończą się rozmowy na temat sposobu finansowania w tych ośrodkach eksperckich. Te ośrodki, warto być ośrodkiem eksperckim. Będą niektóre procedury do sumowania, czyli one nie będą wchodziły w ten budżet szpitala, będzie lepiej wyceniony osobodzień i w ogóle akurat w poradniach genetycznych nowy rodzaj świadczenia, tak zwana wizyta orfanowska. Polski Rejestr Chorób Rzadkich, kolejna sprawa, bardzo ważna. Tutaj to, to chyba najwięcej pracy kosztowało nas, bo dwa lata pracujemy nad tym rejestrem. To jest trudno zrobić taki rejestr i ostatecznie będzie to taki rejestr, że nie będzie formularza zgłoszenia, tak jak jest formularz zgłoszenia do Polskiego Rejestru Wrodzonych Wad Rozwojowych. Tutaj takiego formularza nie będzie. Dane będą się zaciągały automatycznie z tych wizyt orfanowskich, bo na tej wizycie orfanowskiej lekarz ośrodka eksperckiego postawi rozpoznanie, nada kod orfa, czyli ten kod dla danej choroby rzadkiej i wtedy uzupełni jeszcze dokumentację medyczną w taki sposób, żeby się wygenerowała automatycznie karta pacjenta z chorobą rzadką, z zaleceniami, z ostrzeżeniami, czego nie wolno tutaj robić i zaciągną się dane od razu do rejestru. To uruchomienie będzie, na, myślę, do końca tego roku. Myślę, rejestr powinien być gotowy, jest gotowy właściwie prawie, ale znowu legislacyjnie myślę, że początek przyszłego roku.
I w podsumowaniu powiem tak, że plan dla chorób rzadkich się przyczyni wydatnie do poprawy opieki medycznej nad chorymi na choroby rzadkie, ale konieczne jest zniesienie wielu barier, takie jak kadry, legislacja. I tutaj nie mogę powiedzieć, nie powiedzieć o kadrach. Proszę Państwa, genetycy kliniczni, do których są kolejki i którzy naprawdę robią co mogą, potrzebują w tej chwili zmian. Zupełnie chodzi o, o, o zupełnie zmiany dotyczące genetyki klinicznej. Takie jak na świecie jest, że genetyk kliniczny pracuje z zespołem pielęgniarek genetycznych i doradców genetycznych. I właściwie od trzech lat zabiegam o to i to jest, jeśli tego nie zrobimy, to te pieniądze nie pomogą te nowe świadczenia, bo kto będzie interpretował te wyniki? Kto będzie interpretował choćby wyniki z W E S? Kto będzie stawiał rozpoznania? Nie. Koniecznie w tej chwili pielęgniarki genetyczne i doradcy genetyczni, w tym w Polsce w onkologii, tak to bym widziała, bo na całą Polskę są tylko sto dwa etaty, biorąc pod uwagę czas pracy genetyka klinicznego, sto dwa etaty na genetykę kliniczną. Ale następne obszary już czekają, żeby po tym, jak zakończy się ta część medyczna, kolejne to rehabilitacja, to orzecznictwo, wsparcie socjalne i włączenie społeczne, w tym zawodowe. Dziękuję bardzo.